Widzowie, oficjalny statement. Wraz z Arturem Gębiczem, aka Rybson LOL, byliśmy wczoraj na komendzie i teraz to my oficjalnie przejmujemy scenę streamingową. Ja będę C S-owym stopem, on będzie LOLowym boksem. No i co, będziemy się crossować, gów. Także czeka was dużo atrakcji. I pamiętajcie, następny przystanek Płock. Głupi nie zrozumie, mądremu nie musisz tłumaczyć. Głupi, idziemy po ciebie. To prawda, to prawda, to też jest, to też jest prawda. Babalita zawinęli wczoraj za ch**ni w dżungli i, i też taka jest prawda akurat. Dzisiaj podobno w Gdańsku przesłuchiwali jeszcze jednego gościa. Dzisiaj w Gdańsku przesłuchiwali jeszcze jednego gościa, to był ten gość. Ponoć nieźle sypał. Nie, tego akurat w Gdańsku przesłuchiwali. Ponoć k*** sypała. <laughs> Dziwne, a jutro mam się zjawić na komendzie od razu. Tylko go zobaczyłem. No i oczywiście w Włodar poszedł świadka koronnego, tak na urodzinowym nic nie rozdał dla widzów. Zamiast się cieszyć z widzami, to nic nie rozdał dla widzów, tylko pieniądze z nich yy, ściągał, to nawet dziadu, co ma mniej widzów, dziesięć koła dla widzów rozdawał, a tak tylko widzów opier... pieniądze jeszcze świadka koronnego poszła i się rozpier... Kur... E, Ma Marian, dzisiaj taka Caitlyn na ciebie czeka, uważaj. Co myślisz? <laughs> Ja pier... Zobaczcie, to było po trzydziestu godzinach niespania. Zobacz.
Ale trela, ty, ty nie wiesz, o co chodzi. To jest, to jest niszczenie konkurencji. Tak się niszczy konkurencję i tak się przyjmuje G-Wagona yy, łysego i majątek Ungę, no chłopie, co ty myślisz?
Dobra, patrzcie, patrzcie.
Next Year's i zapytaj, ile potrzebuje czasu, czy gramy w Lola teraz, czy za chwilę, bo często się oglądasz.
Nie chcę nic mówić, ale Włodar już się tłumaczy Mariowi na Discordzie.
Weź mu tam, kurwa, zajedź go.
Zobaczcie, Włodar się tłumaczy yy, dla Maria na Discordzie. Będzie koniec przyjaźni jak Szachta z Denisem za to, co zrobił, kur...
Powiedz, powiedz, że jesteś wysłannikiem, kurwa, kanału i że, kurwa, przekażesz informację.
Marian już teraz jest w bungę, a on po prostu się roz... Teraz się tłumaczy, no i prawdopodobnie że Marian będzie musiał wy wybrać, w którą stronę pójdzie.
Bo jak nie, to obejrzymy sobie coś może.
Będzie postronny, czy pójdzie w tamtą stronę, no kur...
Kurwa, kilka rzeczy jest ciekawych.
Widzicie, przyjaźń jak Denisa yy, z Szachtą.
Szkoda, że nie można dać Mamonowi tego.
Wiadomo, jak to się skończy. I ale spoko w sumie, że oni do pierdla poszli, bo się można pośmiać.
Grałeś...
Zajebiście jest, stary. <laughs> Przynajmniej są jajca. Ej, ja rozumiem, że ja od tamtego gra dnia, co grałem, to cały czas leżą wyrospione klawisze po całym pokoju?
Mało coś.
I jeszcze nie sprzątane było.
No to, to ciężko ci podnieść?
No. A ty będziesz zbierał dwadzieścia klawiszy.
Ach, cię nawet nie gada, bo u mnie stoi karton od dwóch hadzicha ze śmieciami już chyba ponad tydzień. I tam dorzucam tylko na bieżąco, już się kubka robi.
No, to się nie prój. W takim razie nie prój się.
Czym by to dzisiaj potrolować? Może Veigarę bo no o.
Dobra. Jedziemy, widzowie, zaczynamy! Dajcie fajery, kurwa! Esera ładować już.
To też, że
Dziś lepsza Caitlyn w Europie, pokażę wam, co się robi, kurwa.
Dobra, jak wy będziecie puszczać takie gówno na tym Song Requestie, to wy k***a zara.
<laughs>
Jak ja już widzę k***a Technożula na szóstej piosence. Barba Gaming.
Muszę się, muszę się rozgrzać, bo trochę...
Spokojnie, spokojnie, pierwszy rozgrzewkowy.
Dwa. Nie, nie, zgridowałem, zgridowałem, dziadu.
Już kurwa tam afera?
Zgridowałem.
O kurwa, od
Dole. Kur...
pierwszego pika chyba wziął pod Melisandrę.
Ale ja następnym razem, jak chłop też tak zrobi, to nie followuję. Na chuj followuję zawsze. Mogliśmy spokojniej zagrać i poczekać na lepszy moment, a nie kur... palić flesze, jak oni też mają flesze.
Trzeba wyczuć moment, kiedy chodzić i iść za jakimś frajerem, a kiedy nie.
No mój błąd, że poszedłem za nim, no. Nie powinienem iść.
Ty! To ci Bambi pedo... Wiesz?
Eś, kur... Dobrze, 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 odbitka, odbitka, odbitka.
Ładnie, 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 jeden za jeden. Klimpa mnie swędzi. Eee, ja pierdolę, co za frajer to jest, no. Wracaj tu! Uwaga, Opola gdzieś.
Kur...
Hej, mi spokojnie, daj, są rzeczy ważne i ważniejsze, kurwa. I tam jest Jax.
Kur... Płyta. On nie chce tak grać, kur...
Mam!
Bo on chce grać cały czas agresję tą Elisi, kur... Co my tak gramy? No ja się też kurwa daję, żeby grać tą agresję i pizd dajemy.
Co za debil, no.
Przecież Twix może zniknąć, kurwa. No. Oj, chaotyczna ta gra na razie.
Dobrze, nie tata.
Dupę z tego wszystkiego. Dobra.
Uwaga, uwaga! Zaginiony w akcji gdzieś poszedł.
Dobra, dobrze, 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 odbitka, odbitka.
Może do bota, uwaga, uwaga na bocie, uważaj, uważaj na bocie, uważaj na bocie! Uważaj na bocie!
No uważam, uważam, cisza, kur... Nie wiem, czy tego wave'a powinniśmy... Oj, Z.
Który, że idą po mnie i po trele.
Ja się daję łapać na każdą klatkę.
Kurde, tu przestać, kurwa.
Ma... Nie no, ja ginę.
Nie no, jak się wkurwa, że go dusiłem do tego.
Dobra.
Zostawcie suba!
Zostawcie suba!
Jax idzie.
Idzie Jax, uwaga, uwaga! Oj. Jeszcze Z idzie, ja idę za nim chyba.
Nie, splashował do mnie, kur...
I'm a single ladies!
Ale powinienem swagować coś.
O kur... Jestem pedał. Jest, o kurwa.
Ja tam biegnę, ale nie wiem, czy ja spróbuję, ale nie Na to nawet nie idę.
Dobra, mamy.
Bo ją się ją raczej, chociaż uważaj, żeby Jax tam się nie zrespił. Dobra, możecie skipnąć. Halo, skipnijcie to! Skip!
Jeden H P ma frajer, no. Nie. Nie, ucieknie mi, kur...
Ona jest dead.
Kurwa! Powiedz, jak zniknie Twitch z mida.
Dwa, no. No oni są w pięciu chyba tutaj. Twitch nie idzie chyba został cały czas.
Oj, chuj. Tyle, denka, denka.
A to morda tam przyszedł. Ci smoka zrobią. Ty morda idzie. Możemy go zmówić tego mordę, bo leży.
Leży, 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 leży.
Może ja bym się bił, ja bym się bił. Jest, jest Lux obita. Cofnij się do mnie, cofnij się do mnie.
Dobrze, dziadu, dobrze, bardzo dobrze, dziadu.
Bez, bez flasha, bez flasha nam idzie ta Lux. Ale mordę Kaiser w czterech na topie?
Chociaż, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Się bije? Uważaj na Zeta.
Po robocie.
No, giniesz raczej.
No. Twix też tu lata, zniknął Twix.
No idzie jest bitka. I dawaj, dawaj, dawaj Seba na mida, odpuść tego topa, bo, bo mamy przewagę teraz. Spróbujmy pchnąć mida, chodźcie, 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 kurwa.
Czekaj, bo... Leje mnie frajer.
Albo zostań, zostań, zostań na tym topie, chyba że się wyjesz. Ja idę mida pcham w sumie, niech oni sobie pójdą w trzech na tego Jaxa.
Ja ginę, ale biorę tower. Ulta na mnie zużył.
Git, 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 git.
Dobra, git, git. Ja wziąłem tower na górze.
Nie, ten Z jest ciężki upośledzeniec, no.
Siema, Luigi. To on się wróci, ten frajer?
Mordę mnie w ulta wciągnął. Ale wy wygracie ten fight.
Dobra, jest mordę.
Ta, zaje... Zostaje wam tylko Z jak na do Kaisera. Wejdźcie, wejdźcie go, kurwa, go, proszę.
Leży, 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 leży.
I mo weźcie, jeszcze Z, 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 Z jeszcze. I mo, i mo weźcie inhibitor z tego. Do wzięcia. Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go.
Leży.
Leży. To jest baron, to jest baron, to jest baron. Chyba że Z jeszcze.
Dobra, leży frajer.
Nice. Złoto cztery, kurwa! Ty kurwa, i pumeksem szorujesz te zęby, czy co? Tu się przybije raz na jakiś czas.
Najważniejsza rzecz, jaką Caitlyn ma, to ona ma strasznie duży zasięg kur... tosów, nie? Możesz ich na po głowie ci oddać najczęściej nie mogą.
Chłopie, kogo ty pouczasz, jak on ta Caitlyn u niego chodzi,
Dobra, już coś, coś, coś jadę, coś
O,
kurwa,
jadę.
pierwsza krew, k***a.
ja...
<laughs> No jak on sam mnie tu zaprosił.
Chłopie, tego na Caitlyn nie widziałeś. Tego na Caitlyn nie widziałeś.
No i wiadomo, nie? Jak, jak Zyra rzuca tego, no, no to pułapka.
Dobra, dubla mam.
No. A flash. O, ładnie, zajebiście. To było, to było dobre, nie? Że dobijesz tego kanona.
Kurwa.
Macie, macie na Z.
Nie mamy chyba.
Macie.
Kur... Dobra, jest.
Ale to, że pasywka z, headshot, z busza lepiej działa, to bez znaczenia, bo i tak Caitlyn w krzakach nie stoisz.
Nie, ona co kur... Coś musi być chyba.
Nie mam k***a manosa. Dobra, to idę w soterki wtedy.
Czemu nie grałem na nowym patchu, Luki? Bo mam bana.
Widziałem, że dzisiaj się brałeś za rekord niepełnosprawnych, chuj. Chwilę wszedłem.
Stary, ma mamon. <laughs> Ostatnio jest tak dociskany, nie? Ale to, że mamon człowieku, on, on uważa, że wiesz, że on wszy wszystkich robi zajebiście, on tylko gra w gierki i po prostu wszyscy zachowują się jak łajzy w stosunku do niego.
On jest upośledzony, to jest debil, kurwa.
Nie no, <laughs> mnie roz... to, że raz jest gadka o tym, że nie ma hajsu, będzie wpi... krawężnik, a zaraz jest gadka, ile on nie ma pieniędzy, chuj. I takie błędne koło.
Zachodzi.
No tak, tak, on mówi, on mówi o tym człowieku, że będzie chleb z kolą, a, a potem skiny wlatują do Lola, no tak.
Nie, ja nie mam co. Nie, a potem donaty dwa tysiące chuj, dla streamerek. A potem mówi, że krawężnik wpier... znowu.
On ma hajs jak lodu.
Stary stulejarz jest, kurwa.
<laughs> Kurde, idziecie z mamonem, ty.
Dobra, mam ulta.
Nie, mnie zaczął już, ja się nie będę gryzł w język, już zaczął mnie irytować, jak ja widzę, jak on się zachowuje w internecie, to przyjdzie.
Ej, dobra, a ty Tuszol grasz w Lola jeszcze, czy nie?
Gram, oczywiście, że tak.
Ty,
Gra, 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 gra.
Chodź, bo to Zoi.
ty dobrze grałeś. Ty, ty, ty grałeś najlepiej tam z tego wszystkiego, co tam oglądałem. Na dżungli grałeś, na Dianą zagrałeś taką dobrą gierkę. Bandura to tak średnio, ale ty dobrze grałeś.
Bandura to jest debil.
<laughs>
Pierde...
Dobra, mam.
Pierda się sam, a potem ma pretensje do wszystkich, że nikt nie followował.
Boję się trochę, że tu ktoś może być jeszcze.
Nie, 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 raczej tylko dżungler jak już. Aszka była na bocie, no.
Ty co, on sflashował? Oj, wasze
Schodzi z pot jeszcze,
Nie, to
jeszcze jest.
coś się mi znaczy.
Erka była.
Daj chujowo. No teraz to odjebałem.
To jest, no.
Nie, jest okej. W sensie najgorsze jest to, że fala jest.
E, no teraz to gówno odjebałem. Chciałem sobie rzucić jej chuj.
No, mo możesz sobie stać, jak widzisz, jak od razu się zrespisz, to możesz spróbować to rzucić.
Tyle chyba.
Od razu, klikasz E Q od razu jakby, wiesz. Nawet nie czekasz, E Q po prostu.
Stój sobie. Mhm. Weź, ziemskiej to proszę.
Ej, to fajna R K, fajna R K.
To takie gówno dodaję.
Bo Aszka nie jak się wyleczyć z tego, nie?
No właśnie tak mówili mi, żeby czasami tego ulta nie trzymać.
Na, niektó na niektóre ludki tak. A dead, ładnie.
Uwaga, bo tam... A poszłoś na bocie jest. Ty chyba masz płyt.
Jest, jest, jest. Oj, k***a chyba.
Bariera, bariera.
No nie wiem, oni tu są gdzieś, nie wiem co oni odpierda...
Ja idę. Ale tu wali. Chyba nie wiem, czy mam, nie mam dętki.
A.
Chyba mam dętkę.
Oj, dyntka tu chyba będzie na tym bocie.
Może nie? Dobra. Zoe, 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 Zoe.
Morgana leży. Wszyscy leżą? Leżą, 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 wyjebaliśmy.
Dobrze wyszło, nice.
Aszkę możemy jeszcze podgonić chyba?
Czekaj.
A tu jeszcze Jace jest.
No nie wiem, nie mogłem chyba nic zrobić już, nie?
No piątka na bocie. No, no dało się, dało się, no ale to, to można było flashnąć Q Jace'a na młocie, nie? Ale to takie... To by dużo nie dało, szczerze mówiąc chyba, i tak byś umarł.
Teoretycznie można by ich pierdolnąć tej.
Ale w no.
Dobra. Co za da...
Aj,
jebane, kurde, ej. Upośledzeni ludzie grają.
Teraz Stomp powinien puszcząć tego wave'a na midzie i pójść na bota, a wyjdziecie mida, nie? Z Zyrą.
A czemu tak się robi? O co chodzi z tym switchowaniem tych linii?
Okej, do, do, bo tak na logikę, no to w sumie to, to się bierze z proplaya głównie. Chodzi o to, że jak macie dwójkę na midzie, no to jakby bardziej kontrolujecie mapę, nie? Bo na zasadzie takiej, że jakby w teorii z mida wszędzie jest naj, najbliżej, nie? No i jakby jak ty i Zyra możecie zejść we dwójkę, no to jesteście silniejsi niż przeciwny midlaner, a na bocie już zrobiliście swoją robotę, bo wzięliście tower, nie? W tak dużym skrócie. Nie, neex ma chyba sześćset herców w ogóle monitor.
Ta, ale gram na sto dwadzieścia F P S, bo to nic nie daje, to, to, to jest więcej chyba jak mam.
Po, podobno, podobno dwieście czterdzieści daje, ja się nie testowałem, bo jak sobie kupiłem monitor, to już miałem bana, więc jakby ci nie powiem.
Ale daje, że co, no nie będę szybciej strzelał.
Nie będziesz przyszedł, ale podobno się lepiej gra.
Fajne kół.
Możesz tu grać coś, no. Tak ładnie.
leży chyba Jace, czy nie? Dobra, leży, ale...
Czemu mi to nie siada, no?
Niektórzy grają to, kurczę.
Ten frajer...
Aszka tu jest, w nim siedzi, nie?
Ej!
Co ona? Biją.
I, i, i większy zasięg masz, tym więcej bije, no. Ładnie.
A co ty, niedźwiedź? Mam fleszę, jeszcze flashuję najwyżej. Ja muszę odpuścić chyba. Jest, jest Worf chyba, ja bym odpuścił to.
Kurwa!
O, Zoe jeszcze będzie.
I ten frajerski czempion, no.
O, to, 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 to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre.
B, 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 jest chyba B, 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 B.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Nie umrze. Ale może. Tyle, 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 bo zostać bombla.
Kurwa!
Nice try.
Jak widzowie Nexa, słyszy...
Do kiedy jest to głosowanie?
Widzowie Nexa, słyszycie mnie teraz? Słyszycie mnie, zagłosujcie, zagłosujcie na mnie w razie W. Żartowałem, już nie mnie, bo wy sobie.
Jak s**ałem, kurwa. I... Kur...
Rybson jest, jest, jest ta stronka Fame, Award, Award, Award.
Kur... Czekaj, tacy, bo ja mam teraz LOL Awards, to jest afera, no pier...
Mogę trafić.
mi to tym, kur...
Gay award, kurwa.
Czekaj, czekaj, kur... człowieku, no.
Dobra, rozumiem, rozumiem. Ja wiem, a ty jesteś młodym talentem, Neex.
Ko- Zagłuszasz coacha, zagłuszasz coacha, kur... Chłopie, muszę coacha mieć.
Młodym talentem. Młodym talentem jesteś, ja cię oglądam, jak se radzisz.
Coś pyka.
jeden czternaście, jeden jedenaście, no dwa k***a z rąki.
No...
Mocny jest ten frajer, je...
Zniszczono twój inhibitor.
Przed siano odbić, kurwa, chuj wiem, czy to działa też.
Kur... No.
jeden czternaście. Ogólnie tak zreportujesz tego Ramusa, to bana dostanie, nie?
Jakie boty je... W teamie, ja pierdolę, nawet nie widziałem. jeden jedenaście, jeden piętnaście. No.
Sztuczka polega na tym, że musisz kliknąć E Q w tym samym momencie, celując cały czas w tą kółkę treningową. Nawet na blisko możesz sobie spróbować. O, widzisz? I jakby na tej zasadzie jakby nie ma animacji Q, jak się przyjrzysz, nie? Jeszcze raz spróbuj. Widzisz? I to, to jest tak, że na przykład uciekasz, gość cię goni, klikasz coś takiego i nie tracisz na tym czasu w ogóle. I możesz się strzelić takim tym...
A dobrze to robię?
Tak, zajebiście. Tylko wiadomo, musisz trafić, nie? Tą, tą siatką, troszkę bliżej musi być.
Teraz nie trafiłem chyba, nie?
I teraz nie trafiłeś, no. Ale ogólnie tak, no o to, o to, o to chodzi, nie?
Okej, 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 okej.
I to jest, to, to, to ci du... Tam jeszcze autosa możesz wsadzić, nie? No bo wiadomo, nie wiem czy wiesz, jest tak, że jak trafisz kogoś z siatki albo z W, to jest większy zasięg, tak, na autosa, no.
Tak, tak, to wtedy mogę to, no.
I autos. No i robisz E Q, autos i gość dostaje super bombę, nie? No i tyle, to jest całe combo.
No.
I spróbuj zrobić tak, W E Q szybko. Żeby stawiasz mu pod, spróbuj pod nogi postawić to, nie?
Tutaj, tak jak jest teraz?
Nie, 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 żeby, żeby wdepnął w to. Musiałby W E Q kliknąć. I jeszcze raz masz. Ma, ma, i jakby widzisz co chodzi, że jakby masz tak, to masz jeden tylko, a tak masz dwa autosy. Raz, dwa.
Aha, to czekaj, czekaj.
No, no spoko, spoko. Nie, to, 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 to jest wbrew pozorom bardzo łatwe.
Tak?
Chyba nie, coś tam się z***ło. Bo puszczasz dwa razy Q.
A, dwa razy kubo spamuję to pewnie dlatego. To mam ten.
Tak, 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 no. O, teraz perfekcyjnie było. O, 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 o. To było to, zajebiście. Nice.
Dobre.
Leży, frajer.
Kur...
Wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie za chwilę. Lecę z erką.
No kur... Coś robi.
Jestem, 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 jestem.
Jest okej.
Leży. Kurwa, złapiemy go jeszcze?
Dobra, nice.
Co ty, k*** tutaj?
Ładnie.
Co ty, co ty, co ty, co ty? O ch... nie zrzał.
Się nie uda.
No nie uda się, nie uda.
Jest.
Nie po to, ty rzeką nie, ty rzeką nie, bo ciężko będzie.
Uuu.
Oj, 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 bo to nie ma co chyba.
Okej. Cofka, cofka do bazy.
O kurczteś jebniasz. Nie, no zabiłem go jeszcze, ale... Dobra.
Rudowejdża? Mogę złożyć Rudowejdża, jak mam Archangela?
Tak?
Podryza, czy tak średnio?
Tak, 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 ale nie wiem, czy nas się już opłaca.
Oj,
Jak...
Tego tak.
dętka. Ja
No, późno go strasznie. E, nie, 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 o, dobra.
pierdolałem, jeszcze straciłem tyle creepów.
Bo nie bardzo, nie.
Dobra, ładnie pizgam już tego Kassadina.
Dobra. Dobra.
Ładnie. Gry są trochę szybsze. W sensie znajdowanie gier. Na zasadzie takiej, że na przykład nie ma supportów w kolejce, nie? To jakby to on jakby ją wypełnia właśnie tą lukę. I zamiast na przykład zabrać A D carry, to jakby chciał, to dostanie support.
Ej, zachodzę ich od pleców. Fragi chyba tej.
To jest zajebiste, to jest zajebiste. Poczekaj, aż stąd tam ich zabije.
Tylko kur... ja mam mało hapsa.
Nie robić grę. Tam Varusa masz?
A tu jest Varus jeszcze. Dobra, on wie o mnie, idę po niego. Mam go. Leży. Ale ja ginę chyba.
Yy, tego?
Walę, ple- zwalę tego Erka za plecy.
Dobra, mamy.
No jeszcze.
Może Oliver? Tyle. Można albo zaraz tego Fire'a.
Czemu on nie spingował, że wchodzi?
Ładnie.
Plecy za plecy, teleport. Wsiądź, stój tu, stój tu.
Co jest?
No dawaj, dawaj. O, no wciągnął go, po co go?
W sensie R K, R K Ryze każdego teleportuje, nie?
Aha, okej.
Po co on go wciągnął, kur...
Oprócz przeciwników.
Bi, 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 bi.
Proszę już, uwaga. O, chodź, dead.
Kurwa. Ty.
Uwaga na topie.
Co to jest?
Oj, on go zamknął. Mordekaj tylko zerkał do takiego na arenę. Nice, ładnie. I do mida.
Nie wiem, czy go złapiemy. Dobra, idiota. Dobra, nice. Debile to są. Nie wiem, kurwa. Niepotrzebnie! I bym dalej mógł grać.
Nie widzimy Kassadina, nie wiem, czy z Kassadinem wygrywasz.
Widzi go? Nie, nie ma chu...
To już... Ja, jak kliknąłeś to E, to już trzeba było hitnąć, nie? Bo i tak by cię do, dogonił. Moim zdaniem.
Aj chu... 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 A pier... O.
Ja zacznę banować tego Wolibera, bo to nie da się wygrać na tą postać.
Kręć to.